Siemanderko, siemanderko, z tej strony Hutniczek oczywiście y, trzynaście.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Mamy tutaj e, na, na buraczku e, bitewkę.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
E, gram sobie z Elfenbergiem na Lord czterdzieści Robercikiem.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Um, z Robercikiem spotkamy na Skorpionie w dołu.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
E, no i co?
I got no love for the fakeness.
Fajne <laughs> losowanie tutaj może może e, być dobra.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
E, no i będzie nawet taka dosyć spoko bitewka.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective.
Powiem wam, że jak jeśli chodzi, zaspojrowałem, <laughs> że jeśli chodzi o wyciągi, to ja tam zawsze coś muszę e, odwalić w tych wyciągach.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Ale nieważne, to jest giereczka, mm, mamy się dobrze bawić.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
E, no i sobie gramy. E, Edwardito sobie pojechał gdzieś tam L P kownie, e, Robercik tutaj na kowę.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Ja sobie podjeżdżam tutaj agro, myślałem, kurde, może Robert jakoś zeskuje.
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
No i ładnie polosowało.
I want you to hear words, you can say them back.
Agro S W elegancko, czterysta na plus.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Powinienem tutaj e, być może z, e, przeładować, ale myślałem, że może ktoś się uleje, więc trzeba dać pechę, plus zawsze lepiej z tą pechą wracać i pewnie pechować.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Teraz zrobi się przeładowanie.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
E, no kurczę, Buraczek to jest taki pojazd, którego musimy lubić.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
No, on jest po prostu rewelacyjny.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
E, myślę, że też jakiś pojazd, no nie za dużo to, to może ja tak nie gram, dlatego bardzo mocna maszyna.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Tutaj bardzo <laughs> tak mi tam, można zaświecę.
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.
A, zaświeciłem, więc nie było jakiegoś kamombacz po pierwszym strzale, yy, ale no jakiegoś tam śmiszka, e, dwie pesteczki.
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Kto tak oberwał?
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Kto tak oberwał? Kto to jest w ogóle?
If you just believe, you could be so remarkable.
Wszystko.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
No, nie wiem, nieważne, jakiś oberwał.
I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
No i co? Na dobrą sprawę jestem tutaj z Robercikiem, ale nie pozwalam, żeby on tutaj obrywał.
I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Jestem, jestem blisko, no nie?
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
trzysta dwadzieścia dziewięć. Chłop dostał pechę, więc on już, on już wie, że o kurde, nie wyjadę, bo Skorpiona pecha i koniec mojej bitwy, no nie?
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Koniec mojej gry Robercik tutaj czuwa.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Cały czas ma ładnie wcelowany, wiadomo, że, że tak się gra Skorpionem lecą, no nie?
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
No to jest większa szansa na, na jakiś tam kamombacz.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Tutaj zauważyłem, że ten light też się na mnie skupił, więc jakieś tam pety strzelali.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Teraz jest dobry moment, żeby coś nie? Machłem strzeliłem i kurde wyszło na to, że zostawiłem jeszcze Robercikowi, za co go tutaj bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. Ale no, myślałem, że to będzie tak, że jakoś on sobie wyczai, że ja też jadę i... O!
Arta? Kurde, ta arta, w ogóle arta, ale ta arta jest tak przebrzydła, to pomyślałem, wow, oni są ogryzkami, wjeżdżę, pach, pach, dwa fragi, no nie? No to tutaj jeden, jeden dostał, a ten drugi spyla, no nie? Kurde, ja nie wiem. W ogóle light jest szybki, <laughs> ale to jakby na fioletowym turbo. Popyla jak mały samochodzik. No i myślałem, kurde, ja go tam dopadnę, no nie? Ale wcale to nie było takie łatwe, bo on już mi tam, kurde, no, zwiałby mi zwyczajnie. Widzę, że widzę, że ten nasz setter e, na fullu tam jedzie. No, generalnie sobie powinien poradzić, a ten z H K daje za sześćdziesiąt, nie? Też jest. Tutaj robię lekką nawrotkę, bo myślałem, że może ten, ten light będzie chciał uciekać przed nim, no ale jakoś nie chciał. No i co, generalnie lufowo przegrywamy. Poldit jeszcze żyje. Ma się dobrze, całe tysiąc trzysta H P. Mhm. W sumie niewiele mniej mam. O dziesięć, jakoś o dziesięć? Nie, o pięćdziesiąt, no. No i że jestem tutaj sam na tej stronie, to pomyślałem, kurde, może by to jakoś... O, spot, też dziwne. Już nie mają light. Ale może gdzieś jakaś lorka? Nie wiadomo gdzie, w krzaku. Daleko nie byłem. No, tysiąc siedemset, prawie tysiąc osiemset e, na razie naklepane. I... I co? No i trzeba sobie działać dalej. Myślę, kurde, ta lorka, szkoda, że ona ma aż dziewięćset, bo tak na dwie P, jakby miała, jakby miała jakieś, nie wiem się, o kurde, ale mnie zaskoczył facet, no to co? Buła temu, wroty i trzeba przeładować, bo z jedną pestką to już w ogóle się nie ma co na, na lorkę wychylać. Tutaj chyba niepotrzebnie przejeżdżam, przecież mógłbym dostać na krosie, jakby ona piknęła. To było w sumie trochę głupawe. A loreczka jedzie. Na, na, na dziewięćset. No, jedynie Arta mogłaby mnie tutaj chyba jakoś obronić o, przed tą lorką. Więc cóż, no trochę się bałem. Lorka ma cztery pestki po trzysta. To jest przepotężna moc. tysiąc dwieście, jakby nie patrzeć, możemy zawsze polosować. No tutaj pesteczka trzysta siedemdziesiąt trzy dla mnie. Ona musi przycelować, ja, ja jestem wcelowany. Daję pechę, ale zaraz, w kogo ona dała?
A nie wiem, czy to było dobre z jej strony, ale y, na pewno do, dobre dla mnie. No i teraz pogoń w pogoni, <laughs> pogoni za lorką. O, ja myślę, e, kurde, złapię ją tutaj zaraz szybciutko. I tak sobie jeszcze, jeszcze, żeby ją gdzieś tutaj nie pominąć. Ale też nie tak na hajla bajla, bo jednak, jednak tutaj jest jak jest. No i bez zatrzymki jedziemy dalej. Jedziemy sobie, jedziemy sobie. No i tutaj jest taki moment w bitwie. Zatrzymam na chwilę. Tutaj jest taki moment w bitwie, że zobaczcie, jest pięciu przeciwników i cholera, jakbym troszkę, zobaczycie za chwilę, jakbym troszkę później tą lorkę zabił, nie wiem, dziesięć sekund czy ileś, to bym, to bym mógł walczyć o medal Kołobanowa, czyli y, walczysz z pięcioma i wygrywasz, no nie? No ale to jest bitwa, to jest tak, że no kurde, trzeba było ją zabić. No i sekundeczki mijają, mijają i zobaczcie, no nie wiem, czy pięć sekund później, kurde, ginie nasz ten, nasz Skorpion. No i zostaje na czterech, no nie? No w zasadzie to jest, fajnie jest mieć taki medal, ale jakby, jakby nie patrzył, to czuję się, jakbym go, jakbym go dostał, no bo w gruncie rzeczy tych pięciu tutaj w końcówce y, jestem w stanie jakoś porobić, myślę. No i z Artą tutaj jest coś takiego, że ten kamyk jej tak, o, no nie, nie wiem, to było chyba dobrze przycelowane, ale ten drugi jakoś w rekompensacie poszedł jakoś tak krzywo, że trafił. No to dobra. Mamy pięć kili, jeszcze trzy. Ale P U B G to tam już mi mówi, że, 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 że wyciągnął. <laughs> Tam mi spodobało, ładnie w krzaczku siedzi. Jest ten indur zasrany. trzysta pięćdziesiąt yy, ściągnięty. Fajnie, że te arty są w sumie takie mało hapekowe, bo kurde, jakby trzeba było drugi pocisk tracić, to byłoby głupio, gdyby, dajmy na to, mm, druga tutaj, o, drugiej nie ma. To nieważne. No ale mógł być ktoś inny, mógł być Skorpion, mogła być T S K, przecież za ten czas ona też mogła podrotować.
I cóż, myślę, nie będę tak jechał od ich bazy, tylko jakiś tam efekt zaskoczenia trzeba zrobić. Na pewno wielkim <laughs> komfortem jest, że jest, jest końcówka bitwy, a ja mam H P. Także to jest komfort przepotężny. Tutaj mogę dostać od skorpioni. No to nie jest też duży skorpion, no nie, to jest malutki. On z jednej strony mało bije, z drugiej strony ma dobre kamo. Mapa jest siana potężnie krzakami. No ale jedziemy, jedziemy. pięć, pięć minut to też jest kupę czasu, żeby się bawić. Ale mapa też nie jest mała i na dobrą sprawę, jakby ktoś się skitrał w jakimś, w jakimś takim z-, dziwnym, dziwnym miejscu, no nie, no to nie znajdziesz. I lecimy sobie tu. Mhm. Tak. Tutaj, żeby uważać. Tu gram chyba na pociskach premium, mi się zdaje. Poza tym T S K, no, nie jest jakaś łatwa. Dobra, tu sobie kukam, co się, czy, czy coś się nie ten, czy coś się nie zaświeci. No i myślę już, kurde, po prostu wjeżdżam w nich i choćby nawet, choćbym nawet dostał za sześć, za sześćset, e, za sześćset, e, tubę od, od T S-ki, no nie, bo może mi dać tubę z dwóch luf, no to o, mogła być jeszcze podpała, no ale zawsze sobie pomyślałem, nie wiem, nie, nie zabiję go, no to jestem szybki i zwieję, nie? No i co, no i tutaj szukamy tych, kurde, mośków, żeby ich ukatrupić. Myślę, a przejadę sobie tam całkiem za tymi na, na A zero, no i skubany jest. A to co, prawy, lewy, Tiber i specjalista za, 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 za sześć fragów. Taka to biteweczka. Jak tu jeszcze wyszło? No tysiąc czterysta, aż sobie zobaczę na tank, na Tomato G G. Ile trzeba na emeczkę? Może z tysiąc pięćset? Może z tysiąc czterysta, ale tak tysiąc pięćset to chyba, to chyba minimum. No, no ale polityko.
sześćdziesiąt dwa tysiące. O, jak przy, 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 przy tych, przy racjach, przy klepaniu się z samych goldów, to, to nawet jakiś zarobeczek jest. No i tak pomyślałem, że kurde, czemu nie? Fa-, fajna, fajna w miarę bitewka, niech to, niech to leci gdzieś na mój kanał, żeby jakaś kiedyś
Z YouTube Music Premium słuchasz piosenek bez reklam, nawet offline lub w podróży.
pamiąteczka było, jak to hutniczek za młodych <laughs> lat sobie radził.
Odkrywaj nowych artystów i podcasty oraz twórz spersonalizowane playlisty zawsze i wszędzie.
E, czołgi.
Wypróbuj jeden miesiąc bez opłat.
Trzymajcie się, cześć.